Witam serdecznie w moim 22 poście. Na początku muszę się Wam czymś pochwalić, poniżej przedstawiam Wam link, abyście zobaczyli, na jakim wydarzeniu byłam i resztę Wam wszystko opowiem. Link https://w.facebook.com/fundacja dla nas. Otóż w dniu 17 maja o godzinie 15:30 byłam na niezwykłym wydarzeniu. Wydarzenie to odbyło się w Kamieńcu Wrocławskim niedaleko Wrocławia Świetlicy Wiejskiej w gminie Czernica. Zostałam zaproszona przez panią Barbarę. Spotkanie było emocjonujące i składało się z czterech części. Mianowicie pierwszą częścią to odbył się wykład profesorki na temat autyzmu, z czego mogłam się bardzo sporo o sobie dowiedzieć z samej teorii. Druga część był pierwszy panel rodziców, gdzie wypowiadali się o swoich pociechach i co oni osiągnęli w swoim rozwoju oraz jak mogli dawać wkład w ich wychowanie, aby mogli rozwijać swoje zainteresowania, jak i dążyć do samodzielności. Potem zrobiona była przerwa na wody, przekąski i na owocne pogaduchy na temat wydarzenia. Po przerwie odbył się trzeci panel specjalistów, wykładowców i terapeutów, aby mogli się podzielić pracą z osobami w spektrum autyzmu i jak oni mogli wytrwale wspomóc rodziców w pokonaniu ich barier i osiągnąć coraz większe postępy w sensoryce i w kontaktach międzyludzkich. Ostatnim czwartym panelem były osoby w spektrum autyzmu, w którym mogłam wystąpić. Opowiadałam mój krótki życiorys, o swojej diagnozie i jak się z nią oswoiłam, moje zainteresowania oraz co lubię najbardziej robić oraz podkreśliłam, że działam w samorzecznictwie dla osób w spektrum autyzmu i ADHD. Zachęcałam, aby mogli dołączyć do grupy Events oraz śledzić moje strony i kanał na YT. Na koniec były podziękowania za udział w wydarzeniu. Dodatkowo był puszczony filmik jednego z autystów o jego życiu, który wywarł na mnie ogromne wrażenie. A na sam koniec poprosiłam o powiedzenie do widowni cennego przekazu dla autystów i autystek, który by pomógł im rozwinąć skrzydła i żeby budować swoje fundamenty i żeby byli wyjątkowi, twórczy, kreatywni i dążyli do swoich pasji i celów i nie byli kimś innym, lecz żeby byli sobą. Bardzo się spodobał mój wypowiedziany koniec. Podsumuję. Nie bałam się mówić do mikrofonu przy widowni i mogłam pokonać stres i lęk oraz te spotkanie dużo mnie nauczyło od A do Z, jak za czasów mojego dzieciństwa do teraz moi rodzice lub inni bliscy z rodziny, czy też moi terapeuci, psychologowie i psychiatrzy musieli dobrze nakierować mną i dobrze prowadzić, aby dostać odpowiednią diagnozę autyzmu. Dzięki temu mogłam sobie porównać siebie w swoich nastoletnich latach od czasu dostania diagnozy autyzmu aż do dorosłej już kobiety w spektrum autyzmu. W komentarzach zdjęcia ze spotkania umieszczę. Do zobaczenia w kolejnym poście.